All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just got.
Witamy serdecznie w piąteczek. Tak, dzisiaj mamy piąteczek, moi drodzy. No i co? Kawusia już, kurczę, można powiedzieć, że wypita. Pan prezes sobie wstał. No i oczywiście standardowo sobie gra w Spidermana, bo co on może innego grać. Jest tyle gier na konsoli, a on tylko w tą jedną grę gra, nie? Ma jedynkę Spidermana, to on tylko w tą dwójkę. Wczoraj można powiedzieć, że w godzinę, dwie przeszedł od początku do końca całą grę i dzisiaj znowu powtórka z rozrywki, znowu gra. Już mu mówiłem, żeby sobie zwiększył poziom, nie? Czy nie?
Nie da się.
Da się zwiększyć, żeby ci ludki byli mocniejsi. Masakra normalnie. No i sobie ciupie. O, pan prezes.
No zwiększ.
Co ci mam zwiększyć?
No trudność.
No ale teraz to już nie da rady, bo już musiał od nowa znowu zacząć. Wiesz?
No to dobra. Już.
Normalnie masakra z tym panem prezesem. Jest godzina 8:40 właśnie. No ogólnie to plan działania mamy taki, że koło godziny 10 będę startował do szkoły, żeby panu prezesowi wziąć lekcje, jakie były robione przez tydzień, żeby sobie to na weekend przerobił, nadrobił, bo iż mianowicie w poniedziałek idzie do szkoły. Cieszysz się?
Nie.
Cieszysz się. W końcu będzie szedł do szkoły, bo można powiedzieć, że półtora tygodnia siedzi.
Ja się nie cieszę.
No od środy, no. To można powiedzieć, że już półtora tygodnia jest w domu. I tak to właśnie będzie wyglądało. Potem, kurczę, przyjedziemy, jeśli dostanę lekcję, bo nie wiem, czy dostanę, bo też nie ma jego wychowawczyni. Są tam jakieś zastępstwa, więc nie wiem, czy mi coś dadzą, ale powinni mi dać. I wracamy się do domu i będziemy działać. Będziemy działać. Można powiedzieć, że wstępnie mam cel zrealizowany. Byłem w szkole. Dałem zadania, które były dzisiaj realizowane. Więc będzie miał co robić. A z poprzednich dni, no to musiałbym szukać panie. A ja je po prostu nie znam i nie wiem, kurczę, gdzie nawet je mam szukać. Znaczy, na pewno w pokoju nauczycielskim, tylko kogo się mam pytać? Kto miał lekcję, nie wiem, z klasą pierwszą C?
Od poniedziałku do wczoraj, do czwartku? No takie jest trochę to bez sensu, no ale dobra. Chociaż dzisiaj mamy lekcję, więc będzie miał co robić. No trochę tego powiem szczerze, że jest. Aż się normalnie nie spodziewałem, ale damy radę. Damy radę. Dobra, teraz jadę go, kurde, że tak powiem, zgarnąć. I potem przy okazji zobaczę, kurde, co jest z moją naczepą, jak wygląda i tak dalej. No i trzeba cisnąć do domu. No. Walkie-talkie, więc można już jechać do domu. Oczywiście pan prezes odebrany. Jeszcze póki tak się stanie, to zajadę na stację benzynową. Zobaczyć, czy naczepa jest ok.
Nie jest.
To znaczy, no, czy z naczepą wszystko jest ok i nie jest pocięta.
Nie pocięta.
Więc jak tam będzie wszystko ok, więc będzie można startować. No. Jesteśmy na CPN-ie. Zobaczmy, jak wygląda naczepa. Wszystko wygląda na to, że jest z nią ok z tej strony. A zobaczmy, jak wygląda druga strona, bo to też jest ważne. No i z drugiej strony też wygląda ok, że jest wszystko ok. I pójdę jeszcze tylko zobaczyć, jak wygląda w środku. Zobaczymy, jak naczepa wygląda tutaj. Ona jest pusta, ale to wiecie, różnie może być. Ja no jest wszystko ok. No i dobra. No i dobra, to jest zupa z bobra, tak synu? Mamy wszystko pozałatwiane, z naczepą jest ok, więc możemy lecieć do domu. A ty oczywiście co? Telefon byś chciał pewnie, tak? No, ściągnij sobie czapeczkę i lecimy do domu. Nie wierzę. Normalnie nie wierzę. Ja dobrze z auta jeszcze nie wysiadłem. Wziął klucze. Nagle, kurde, w 2 sekundy doleciał do domu. Wziął sobie, kurde, kanapkę mleczną i już konsola odpalona. Ty dobry jesteś artysta. Co masz do powiedzenia?
Mam do powiedzenia, jak byłem tam na wyższym oknie, to widziałem, że tata zatrzymuje, to szybko widzę, to szybko wbiegłem.
No. A, widziałeś mnie. Aha, na klatce schodowej widziałeś mnie, że już idę, wchodzę do klatki.
No tam gdzie jest
No.
piętro piąte, to tam gdzie jest okno, to cię widziałem.
Okej. Widzieliście normalnie? Dobry Kubuś jeden, kurde. Tak, to on nie ma mocy. On nie ma siły, on nie idzie. A tak? Tato, daj klucze, ja zobaczę w skrzynce, czy nie ma nic. I nagle myk, myk, du, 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 du. I już jestem na górze.
No. Dobry Kubuś. Oj, zaraz będziemy lekcję robić.
O! I spaghetti.
A gdzie jest plecak?
W moim pokoju.
Ty tu już nawet zdążyłeś do pokoju pójść z tym plecakiem? O ja cię kręcę, ale kurtki nie powiesiłeś.
Jeszcze nie było i nie dosięgnąłem.
A nie dosięgłeś, dobra, a wiesz, że z pełną buzią się nie mówi? Oj, synu, synu mój.
O!
Idzie. Co ty chcesz?
Robot się nie naładował.
Ja wiem, że się robot nie ma.
Bo jak przyszłem, to mówi, już powiedział zacician. I ładowanie jest pocięte. Już słyszałem.
A skąd ty język angielski znasz?
Ty się nie interesuj.
<laughs> Nie interesuj się.
A ty miałeś... Wczoraj powiedziałem, że miałeś zrobić spaghetti. I te miesiąc ale tam leży. To ty wiesz, że się możesz uciszyć?
Co ja... Ty! Co ja miałem co ja wczoraj ci mówiłem, że ja zrobię?
Spaghetti.
Jakie kurde spaghetti? Co on wymyślił?
No mięso na spaghetti.
O, idzie.
No nie, mięso na spaghetti zrobiłeś.
Patrzcie. Normalnie nie wierzę. On nawet mi mięso wyciągnął z lodówki, żeby mi pokazać. Ale to nie jest mięso na ten. Na spaghetti. To jest mięso do makaronu i będzie całkiem co innego, z sosikiem. Do powiedzenia.
Tyle.
A figa z makiem, no to też elegancko. I przez to wszystko, kurde, nie wziąłem sobie kapci, bo on mnie tutaj normalnie zagaduje, ale sobie wymyślił spaghetti. To jest normalnie gościu. Ja tu mam inną wizję na to wszystko, a on spaghetti. Dobra, co tu by trzeba było zrobić? Ale najważniejsze jest to, że samochód mam pod oknem. To jest ważniejsze. Daj gryza. Nie wierzę. Co ty taki miły?
Ty się nie interesuj.
A, mam się nie interesować, no dobra. Dobra, trzeba co? No zrobić ten obiad, no. To już jest taka godzina, 13. No, dobra, działamy.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.